Witaj, mam na imię Szymon i znów siedzę w zaginionej bibliotece na końcu wszechświata. Dziś otwieram rozdział o człowieku, który nie przybywa z listem ani z mapą i nie szuka odpowiedzi w księgach. On sam jest jak znak wyryty w kamieniu. Stoi, czeka i milczy. Jakby milczenie było jego karą i jego tarczą zarazem. Usiądź wygodnie. Pozwól, by ucichły sprawy dnia. I posłuchaj o Solanie. Niebo było czyste, słońce stało wysoko, ale światło było słabsze niż powinno. Cienie pod krzakami nie cofały się nawet w południe. Leżały ciężko i równo, jakby ktoś je przygwoździł do ziemi. Kiedy wiatr cichł, robiło się za spokojnie. W tej ciszy odzywał się krótki trzask, suchy, jeden, potem drugi, jakby coś pękało gdzieś pod skórą świata. Nie gałąź, nie drewno, sama przestrzeń przy drodze. Solan stał na rozstaju. Stary trakt rozchodził się tu na trzy drogi, do miasta, ku wzgórzom i na step. W ziemi były koleiny wbite głęboko przez lata. W samym środku rozstaju leżał płaski kamień, zrównany z gruntem, żeby koła go nie rozbijały. Na kamieniu był znak, krąg i siedem punktów. Ludzie przechodzili obok i nie patrzyli. Ci, którzy patrzyli, mieli na to wyjaśnienia. Ozdoba, głupi żart, stary ślad po narzędziu. Solan nie miał wyjaśnień. On miał pewność, której nie chciał. Widział ten znak w snach. Sny nie były barwne ani wzniosłe, były ciężkie. Po takich snach człowiek budzi się zmęczony. W ustach zostaje metaliczny smak, jak po wypiciu wody z brudnego wiadra. Pod koszulą, na rzemyku, Solan nosił mały kawałek matowego metalu, też z kręgiem i siedmioma punktami. Znak był starty, bo Solan dotykał go kciukiem zbyt często. Jakby chciał sprawdzić, czy nadal tam jest. Albo czy zniknie, jeśli przestanie. Solan czekał. Nie wyglądał jak strażnik, nie jak człowiek, który kontroluje sytuację. Stał raczej tak, jak stoi ktoś, kto nie jest pewien, czy ma prawo tu być. Ramiona miał opuszczone, dłonie luźne, ale w środku coś trzymało go w napięciu, jakby ciało pamiętało, że to miejsce nie jest zwyczajne. Od kilku dni słyszał plotki. Każdy powtarzał to samo, choć nikt nie umiał powiedzieć, skąd to wie. Woda smakuje żelazem. Zwierzęta zachowują się dziwnie, a ludzie w kółko mówią jedno zdanie, jakby to była modlitwa. Świat jest zmęczony. Ból jest niepotrzebny.
Solan nie powtarzał tych słów, nawet w myślach, jeśli mógł. Miał wrażenie, że to nie są zwykłe zdania, że wchodzą do środka i zostają, a potem same zaczynają mówić. Milczał od dawna. Nie dlatego, że był taki z natury. Kiedyś mówił dużo, za dużo. I to było częścią jego winy. Słowa potrafią ratować, ale potrafią też pchnąć człowieka w przepaść. Solan już raz zobaczył, jak to działa. I zapamiętał. W południe przejechał obok wóz z sianem. Woźnica spojrzał na Solana, jakby chciał zapytać o drogę, ale w ostatniej chwili zrezygnował. Cmoknął na konia. Koła zaskrzypiały. I skrzypienie urwało się nagle. Równo, jak cięte nożem. Po chwili dźwięk wrócił, jakby powietrze uznało, że jednak może. Solan drgnął. To nie był wiatr. Wiatr nie ucina dźwięków. Godzinę później przeleciały ptaki. Zwykle krzyczały, kłóciły się, robiły hałas. Dziś przeleciały bez jednego dźwięku. Cienie skrzydeł przesunęły się po ziemi i zniknęły. Solan wsunął palce pod koszulę. Dotknął amuletu. Metal był zimny, zbyt zimny jak na coś noszonego przy skórze. Wreszcie od strony stepu pojawił się kurz. Najpierw cienka smuga, potem cięższa chmura, a potem wóz i koń. Wóz jechał szybciej niż powinien, koń miał uszy położone do tyłu, jakby nie chciał słyszeć tego, co dzieje się za nim. Solan nie ruszył się. Czekał właśnie na to. Gdy wóz zbliżył się na tyle, by widzieć twarz woźnicy, Solan rozpoznał kobietę. Ciemne włosy, chusta, oczy czujne, ruchy pewne. Nie wyglądała na kogoś, kto liczy na szczęście, raczej na kogoś, kto liczy na siebie. Mira. Solan znał ją tylko z opowieści, ale teraz był pewien. Nie czeka się tak długo z takim ciężarem na byle kogo. Wóz minął go bez zwalniania. Mira rzuciła mu spojrzenie, krótkie, twarde, oceniające. Spojrzenie człowieka, który na drodze spotkał już i pomoc, i zasadzkę. Solan nie odpowiedział spojrzeniem, nie uniósł ręki, nie dał znaku. Stał jak człowiek, którego lepiej ominąć. Mira mogła wziąć go za włóczęgę, za kogoś, kto boi się podejść, za biedaka. Ale Solan wiedział, co nadejdzie za nią. Za kurzem po jej wozie pojawił się kolejny kurz, potem następny. Na drodze od stepu jechali konni. Zbyt szybko jak na kupców, zbyt równo jak na zwykłych podróżnych. To byli ludzie od brudnej roboty. Tacy, co robią to, co im każą, jeśli płacą. Solan poczuł, jak wraca stary ucisk w środku. Nie powinien się mieszać. Nie po tym, co zrobił kiedyś, nie po tym, jak łatwo jego decyzje zamieniały się w cudzy ból. Przysiągł sobie, że będzie stał z boku, że będzie milczał i nie będzie nikomu potrzebny.
A jednak kamień pod jego stopami był zimniejszy, jakby przypominał mu, że tu nie chodzi o jego obietnicę. Jeźdźcy dojechali. Pierwszy ściągnął konia i spojrzał na Solana. Zejdź z drogi, warknął. Solan nie odpowiedział. Drugi parsknął. Głuchy czy tylko udaje? Solan patrzył spokojnie, nie wyzywająco. Po prostu nie ustąpił. Jeździec splunął. Szukamy kobiety z wozem, powiedział. Ma coś, co do niej nie należy. Solan stał dalej. Widziałeś ją? Nacisnął pierwszy. Odpowiadaj. Solan zrobił pół kroku. Wszedł dokładnie na środek rozstaju tak, że musieli go minąć, jeśli chcieli jechać dalej. Jeźdźcy wymienili spojrzenia. Obejść go, mruknął pierwszy. Spróbowali. Koń pierwszego zrobił krok i stanął dęba. Zarżał, jakby zobaczył coś, czego ludzie nie widzieli. Drugi koń cofnął się, trzeci zaczął kręcić się w miejscu. Jeźdźcy szarpali lejce, przeklinali, ale konie nie chciały iść. Powietrze na rozstaju zgęstniało. Zrobiło się chłodniej. Cień Solana wydłużył się, choć słońce stało w miejscu. Gdzieś w zagajniku ptak próbował krzyknąć i dźwięk urwał się w połowie. Jeźdźcy pobledli. Kim jesteś? Syknął pierwszy już bez buty. Solan nie był magiem, nie znał zaklęć. Miał tylko ślad przysięgi, którą kiedyś złożył i której potem żałował. Przysięgi zostawiają w świecie rysy, nawet jeśli człowiek próbuje udawać, że nic się nie stało. Jeździec uniósł bat, jakby chciał zmusić konia siłą. Solan wykonał jeden ruch. Spokojnie sięgnął do pasa i położył dłoń na rękojeści noża. Nie wyciągnął go, nie groził. Pokazał tylko, że jeśli trzeba, nie cofnie się. To wystarczyło. Jeźdźcy nie byli bohaterami, byli najemnikami. Nie chcieli umierać za cudzą obietnicę, zwłaszcza w miejscu, gdzie konie wariują, a dźwięki się rwą. Zostaw, burknął drugi. Coś tu jest nie tak. Pierwszy splunął jeszcze raz. Zawrócił. Reszta za nim. Odjechali, oglądając się kilka razy, jakby bali się, że Solan pójdzie za nimi. Solan stał, dopóki kurz nie opadł, dopóki świat nie wrócił do swojej udawanej normalności. Dopiero wtedy ruszył. Szedł szybko, ale nie biegł. Nie chciał zwracać uwagi. Dogonił wóz Miry dopiero przy skraju zagajnika, kiedy słońce zaczęło schodzić nisko. Mira zatrzymała się, dając koniowi odetchnąć. Kiedy Solan wyszedł między drzewa, odwróciła się natychmiast. W dłoni miała nóż. Mały, prosty, pewny. Solan uniósł obie dłonie, pokazując, że nie trzyma broni. Mira patrzyła na niego twardo.
Śledzisz mnie? Powiedziała. To nie było pytanie. Solan pokręcił głową. Nie mówisz, zauważyła po chwili. Solan nie odpowiedział, nie mógł, albo nie chciał. I Mira widziała, że różnica jest niejasna. Dobrze, powiedziała jakby sama ze sobą. Jedni dziś gadają, aż im język puchnie, drudzy powtarzają te same zdania jak modlitwę, a trzeci milczą, jakby mieli powód. Solan wsunął palce pod koszulę. Wyciągnął na wierzch amulet. Nie podał go jej. Pokazał znak, krąg i siedem punktów. Mira zamarła. Przez moment wyglądała, jakby dostała w twarz czymś zimnym. Skąd? Zaczęła, ale przerwała. Potem sama sięgnęła pod płótno przy pasie. Pokazała na sekundę fragment pergaminu. Na mapie był ten sam znak. Solan spojrzał na pergamin i poczuł ciężar potwierdzenia. To nie była plotka. To było prawdziwe i zaczynało się na dobre. Mira schowała mapę od razu, jakby to było coś, co potrafi uciec. Dlaczego mi pomogłeś? Zapytała ciszej. Solan patrzył na nią spokojnie. Miał odpowiedź, ale nie wypowiedział jej. Milczenie było jego karą, a złamanie kary mogło przywołać to, czego bał się najbardziej. Mira prychnęła, ale bez pogardy. Dobra, powiedziała. Jeśli chcesz iść obok, idź. Ale uprzedzam, jeśli prowadzisz mnie w pułapkę, nie będę się długo zastanawiać. Solan skinął. Raz. Ruszyli razem. Mira na wozie, Solan pieszo obok. Noc schodziła powoli. Gwiazdy wychodziły jedna po drugiej. Mira co jakiś czas zerkała na niego, jakby próbowała zgadnąć, co ma w głowie. Solan patrzył przed siebie. Wiedział, że patrzenie na człowieka, którego możesz zawieść, jest trudniejsze niż patrzenie w ciemność. Po pewnym czasie w oddali zobaczyli światła miasta trzech dróg. Nie były jasne, były przytłumione, jakby w mieście nawet ogień nie chciał świecić za mocno. I wtedy wiatr przyniósł szept, nie krzyk, nie nawoływanie. Słowa wypowiedziane tak, jakby ktoś stał blisko. Ból jest niepotrzebny. Mira ścisnęła lejce. Koń parsknął, jakby też to usłyszał. Solan zacisnął palce na amulecie tak mocno, że metal wbił mu się w skórę. Na kamiennym słupie przy drodze zobaczyli świeży znak. Krąg i siedem punktów. Jeden z punktów był przekreślony. Mira spojrzała na Solana. Solan spojrzał na znak. Nie powiedział nic. Ale Mira zrozumiała coś ważnego. To milczenie nie jest pustką. To jest ostrzeżenie.
Zamykam tę kartę w zaginionej bibliotece i przez chwilę trzymam dłoń na okładce, jakbym mógł zatrzymać to, co już ruszyło. Solan wyszedł z cienia, choć całe życie uczył się w nim stać. A kiedy człowiek, który milczy jak za karę, wybiera drogę obok obcej osoby, to znaczy, że stawka jest większa niż wstyd i przeszłość. Jeśli zechcesz, wróć tu znów. Następna karta prowadzi do miasta trzech dróg, gdzie ścieżki zaczną się splatać, a słowa ulga i lekarstwo będą brzmieć coraz bardziej jak pułapka.